Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny dzień zabawy z magnesami i z polem magnetycznym. Jak widzicie, mam tutaj już zbiorniczek sobie polutowany. Tak, polutowany. Nie byłem nigdzie na spawanie miedzi. Po prostu dalej się męczyłem z lutowaniem, aż w końcu się udało. Nie poddaję się tak łatwo. Także mamy nowy zbiorniczek. Stary zbiorniczek wylądował w złomie. I teraz za chwilę będziemy mogli sprawdzić, jak to wszystko sprawdzi się w praktyce. Jakie uzyskamy temperatury i czy to w ogóle ma jakikolwiek sens, tak? Mamy zbiorniczek. Tym razem, żeby te blaszki tutaj, te pierścienie zewnętrzne i wewnętrzne mi się nie rozchodziły pod wpływem temperatury, nie sprężynowały. Zarówno na tej części, jak i na tej. Naciąłem sobie na tokarce rowek, który po prostu włożyłem ten zewnętrzny i wewnętrzny pierścień. Pokażę to w tej chwili tutaj na zdjęciach. Następnie wszystko musiałem razem ścisnąć, bo oczywiście było to posmarowane pastą do lutowania. Musiałem to wszystko ścisnąć. No i rozgrzałem to praktycznie całość rozgrzałem do takiej temperatury, że jak tylko przykładałem cynę, to się topiła. No i w taki sposób to polutowałem. Jak już miałem to zrobione, następnie zabrałem się tutaj za te króćce. Akurat z tymi króćcami nie było problemu. Wywierciłem sobie tutaj te otworki. Kolanka wchodziły bardzo ciasno w te otwory. No i tutaj nie było już problemu z zalutowaniem. Później te koreczki są tutaj po to, bo bawiłem się w sprawdzanie szczelności. Oczywiście po tym całym lutowaniu dobre z 10, nawet i więcej razy biegałem tam i z powrotem, żeby wylewać wodę, zalutować nieszczelności i tak w kółko, aż wszystkie nieszczelności zostały zlikwidowane. Także jest to teraz w tej chwili efekt końcowy. Nic tu nie pucowałem, nic tu nie czyściłem, po prostu tak wygląda prosto, jak została ta praca zakończona. Ok, tutaj mam zrobiony sobie taki pierścień, dzięki któremu będziemy w stanie osadzić ten zbiorniczek na tym łożysku. Mamy tutaj łożysko od jakiejś pompy wody. Łożysko zostało wsunięte w otoczony przeze mnie taką tuleję.
Ta tuleja została mniej więcej centrycznie ustawiona względem całego tego koła od tej hulajnogi, przepraszam, deskorolki. Deskorolki elektrycznej. Zostało tutaj skręcone śrubami. Widzicie w tej chwili dwa koła, tak? Dwa koła są tylko i wyłącznie dlatego, że nie byłem w stanie chwycić mój uchwyt tokarski tego koła przez ten skos. Ten skos jest szerszy niż tutaj te moje szczęki, tak? Także nie byłem w stanie tego chwycić. Temu dokręciłem sobie po prostu drugie koło i teraz w taki sposób to zamontujemy. Nie chciało mi się już po prostu toczyć następnych jakichś tam piast, tulejek czy czegokolwiek, żeby to osadzić. Po prostu najprostszą metodę wybrałem i tak to skręciłem. No ale niestety musiałem też użyć frezarki, bo jak widać musiałem tutaj pod te łebki śrub troszkę podfrezować w materiale. Co ciekawe, kupiłem jakąś używaną deskorolkę. Jedno koło jest w takim wykonaniu w środku, a drugie w takim. Nie wiem, może już było kiedyś wymieniane, tego nie wiem, ale dobrze, teraz nie o tym. Mamy już to wszystko sobie tutaj przygotowane. Zbiorniczek jest szczelny, także za chwilę Was przełączę na mój prowizoryczny stojak i będziemy tak jak zeszłym razem na tokarce sprawdzać, jak ten patent się spisuje. Podłączymy tutaj termometr. No i tym razem chyba nie pojedziemy na 1650 obrotów. Pojedziemy na jakichś nieco mniejszych prędkościach, bo to jednak swoje waży, tak? Będzie to tylko chwycone tutaj w tych szczękach, centymetr. Także nie chciałbym, żeby coś mi tutaj wyleciało. Tym bardziej, że jeszcze ten zbiorniczek trzeba będzie jakoś zablokować. Po to też wystaje tutaj ta śrubka. Wymyśliłem sobie w taki sposób, że jeżeli tu będą zamontowane te koła, zbiorniczek będzie nasunięty, zaciśnięty na łożysku, a ta oto śrubka będzie po prostu włożona w miejsce noża tokarskiego. W ten sposób. Także będzie miał tu lekki luz i prawdopodobnie może nam troszeczkę tutaj podawać. No nic, zobaczymy w praktyce, jak to będzie wyglądało. Będzie to pierwsze podejście z tym zbiorniczkiem. Sam jestem ciekaw, co to wyjdzie z tego. No okej, dobra. Nie nawijam, zabieram się za skręcanie tego wszystkiego i widzimy się już przy testach.
Jak widzicie, jesteście już na moim stojaku prowizorycznym, a ja zabieram się do testowania. Zalejemy w tej chwili tutaj wodę. Zbiorniczek jest, tak jak wcześniej wspomniałem, tutaj zablokowany. Także nalewamy wodę i zobaczymy, co będzie się potem działo. Ok, woda już się przelewa. Tutaj z tej jednej strony zaślepimy. Tu już też się przelewa. Ok. Tą deseczkę wyciągniemy stąd. Wkładamy czujnik temperatury. To go sobie zamontujemy. To co? W tej chwili mamy temperaturę 13,6 na termometrze i z tej temperatury startujemy. Mamy ustawione 850 obrotów i na tych obrotach będziemy testować. Zobaczymy, co będzie się działo. Ok. Jedziemy. Może w ten sposób będzie lepiej.
Właśnie pobiliśmy poprzedni wynik.
Nie wiem, czy to widać, ale właśnie zagotowaliśmy wodę. Jak dla mnie efekt wystarczający. Zagotowaliśmy wodę. Trochę tej wody nam tutaj ubyło. Normalnie korci mnie odpalenie tego na wyższych obrotach. Jak myślicie? Rozkręcić to do tych 1600 obrotów? Idę schłodzić zbiornik. Widzimy się za chwilę. Będzie 1600 obrotów. Zobaczymy, ile przy 1650 obrotach czasu będzie trwało rozgrzanie go do tej stówy. Dobra, widzimy się za chwilę. No to co? Podejście kolejne. Obroty ustawione na 1650. Także zalewamy zbiorniczek. Już w tej chwili tam trochę miałem wody wlane, ale dopełnimy go do fulla.
Ok. Woda, jak widać, się już przelewa. Także jedziemy z koksem. Czujnik. Damy chwilę odczekać. 15,4, 15,5. Ok, mam nadzieję, że tokarka z tym wystartuje, bo jakimś demonem mocy to ona nie jest. Zobaczymy, co się będzie działo. Zbiorniczek przyblokowany, przyblokowany. Ok. 15,9, dobra. Trochę jej pomogę i startujemy. 1650 obrotów. Jedziemy. Jak widać, przy tych obrotach temperatura dużo szybciej rośnie. Jeszcze chwila i zagotujemy wodę. No już coś się zaczyna dziać. Gotujemy wodę po raz kolejny.
Koniec próby. Nic nie odleciało, nic nie wypadło. Tak na oko dwa razy szybciej. No, dwa razy wyższe obroty to dwa razy szybciej. Ok. Co wy na to? Da się to do czegoś wykorzystać? Kombinujemy coś dalej z tym? Ciepłe. Kurczę. Człowiek się zapomniał. To co? Piszcie w komentarzach, co robimy z tym dalej. A co ciekawe, jeszcze na tym wewnętrznym elemencie nie miałem tych magnesów wklejone. Także następny filmik zrobimy, jak będę już miał te magnesy wklejone na wewnętrzną część. Tylko teraz zastanawiam się, jak ustawić te magnesy względem tych na zewnątrz. Ten sam biegun z tym samym biegunem, czy na odwrót, naprzemiennie? Nie wiem. Będę musiał pokombinować. Może zrobimy raz tak, raz tak. Spróbuję tam na tej tulei, w której jest osadzone łożysko, zrobić owalne otwory, tak żebyśmy mogli mieć możliwość regulacji, czy ten sam biegun, czy przeciwny. I wtedy będziemy testować. Ale chyba już nie pojedziemy na 1650 obrotów. Jak sami widzieliście, ta tokarka nie jest demonem mocy. Oj! Widzicie? Zapomniałem się. Także zrobimy to na 850 obrotów. Ok. Powiem szczerze, warto było tej pracy. Tyle godzin kombinowania, lutowania, męczenia się z tym wszystkim, no ale udało się. Zagotowaliśmy wodę. Ok. Dobra. Na dzisiaj to by było tyle. Ja tutaj posprzątam ten bałagan. Muszę tą wodę tutaj z tej tokarki ściągnąć, żeby mi łoże nie pordzewiało. I widzimy się w następnym filmiku. A wy w komentarzach piszcie, jak to wykorzystać. Dobra, to nara.